Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani w kolejnej pogadance. Tym razem zatrudnimy prawnika. <laughs> Uszykowałam sobie herbatkę, bo to będzie chyba raczej dłuższa opowieść. Aczkolwiek zacznijmy od tego, że agencja poleciła nam prawnika. Napisaliśmy do nich maila, no i napisali, który dom, kto kupuje, w sensie ile nas jest, także jesteśmy w dwójkę, jaka agencja, no i powiedzieli, że wycenią nas. Wycenili nas na półtora tysiąca funtów. Z tego co wiemy, to jest taka spotykana cena, w sensie typowa na takie coś, więc zgodziliśmy się i dostaliśmy es em es-a z linkiem do ściągnięcia aplikacji. Trzeba było ściągnąć ją na telefon, uzupełnić i potem się jakby zamyka sprawa. <laughs> Jest to pierwszy etap, że tak powiem, zatrudnienia właśnie prawnika. Odpowiedź na tysiąc pytań <laughs> odnośnie środków, historii naszego zamieszkania, historii naszego zatrudnienia, ym, historii naszych banków, w sensie wyciągi, bank statements i tak dalej. Myślałam, że zrobiłam sobie jakieś screenshoty z tamtego uzupełniania, ale nie znalazłam. Przeryłam wczoraj cały telefon i nie znalazłam ani jednej, ani jednego screenshota, więc jedyne tylko znalazłam ponaglenie na WhatsAppie, które wysłałam do mojego męża. Ja już swoje zrobiłam, teraz czas na Ciebie, bo mieliśmy jakby osobne, mm, mieliśmy osobne właśnie te aplikacje na swoich telefonach, nie można było też takiego jakby cofnąć się, czyli trzeba było uzupełnić, jakby zamknąć jeden moduł, potem przejść do drugiego i tak dalej. No i było tam, jak dobrze pamiętam, pięć takich y, punktów, czyli takich, no może nie punktów, bo w każdym tym było więcej niż jedno pytanie. W każdym bądź razie y, to było typowo takie na telefon do ściągnięcia i uzupełnienia. Były potrzebne jakieś pliki, jakieś kwoty do wypisania i tak dalej. Za ile, a, ile, yy, ile macie, czy w sensie za ile planujecie kupić, tak? Ile macie środków na różnych kontach. Trzeba było jakby zalogować się z różnych kont przez tą aplikację, co było troszeczkę takie zastanawiające, bo nie było tak, że dajesz swój wyciąg z konta, tylko jakby Przez tą ich aplikację logujesz się na swoje konto, udzielasz im zgody do wglądu w to konto, no i oni widzą właśnie Twoje środki. Z mojego jednego konta nie można było tego zrobić. Właśnie bank ma takie zastrzeżenia do tego, czy to jest, że tak powiem, <laughs> dobry pomysł. I musiałam im właśnie dosyłać mailem wyciągi, bo po prostu nie mogłam tego zrobić przez ich aplikację. Dopiero jak tę aplikację całą wypełniliśmy, cały ten formularz online skończyliśmy obydwoje, to dostaliśmy maila z takim zalogowaniem się na taką stronę. To też taka jest swego rodzaju aplikacja, tylko my go nie ściągaliśmy nigdy w aplikacji, tylko właśnie mieliśmy to jako stronę internetową, że się logujesz i masz swoje konto, jakby two-, jak Twój proces zakupu przebiega. Są tam różne punkty, no ale my byliśmy wtedy na bardzo, było powiedziane właśnie, że drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego podpisaliśmy z nimi umowę. Mieliśmy różne e, formularze do wypełnienia i to niekoniecznie były te same, co... Czy inaczej, ten formularz online na tej aplikacji to było takie odpowiadanie na pytania właśnie trzy czy cztery, nie, trzy lata naszego historii zamieszkania, chyba trzy lata zatrudnienia też było pytane. Nie, było tak jakby poprzednia praca, poprzednia praca i tak dalej. Można było pewnie może mniej, bo w sumie raczej nie sprawdzałem aż tak. W każdym bądź razie właśnie tam odpowiedzieliśmy takie pytania o sobie, a potem po tym, jak oni to zaakceptowali, dostaliśmy tego linka do zalogowania się na tej stronie, to tam były bardziej takie podpisy online pod różnymi aspektami zakupu domu. I ja mam, my poprosimy, poprosiliśmy też o papierową wersję wszystkich tych dokumentów, y, które może Wam y, pokażę w przybliżeniu albo jak, nie wiem, <laughs> zobaczymy. Y, ale jeszcze zanim to, to właśnie było dosyć sporo tych pytań i dużo, znaczy to nie było jakieś mega skomplikowane, to nie chodzi o to, że to było skomplikowane, to nie było skomplikowane, no bo tam było na przykład, czy chcecie, znaczy jak będziecie płacić za ten dom, tak? Czy ile macie środków własnych, ile depozytu i jaki kredyt oczekujecie, że dostaniecie, kto ten kredyt Wam będzie udzielać, czy pożyczacie coś, czy dostajecie jakiś gift od kogoś. Potem, no to było jedno, jedno właśnie o środkach, jedno było, jakimi współwłaścicielami chcemy być. I to jest takie dosyć um, istotne i tego nie wiedzieliśmy, musieliśmy się dopytać, o co chodzi. Jedno to jest um, joint share, Partnership, tak? A drugie to jest tenants. I to jest tak, że to tenants to jesteśmy jakby, jakby, bo jesteśmy równo, tak? Ale jakby jeden umarł, to ten drugi przejmuje całość. A to share, joint, nie, tenants, tak? Joint tenants i share? No, joint tenants to jest to, że jesteście równo, a to jak jest share, to znaczy, że pięćdziesiąt jest moje, pięćdziesiąt jest jego. I jak ja umrę, to to, co jest w moim testamencie, się wydarzy, a nie, że on automatycznie przejmie moje. No i tutaj my zrobiliśmy to joint, czyli druga osoba przejmuje całość. Różni mówią, że robią, ale właśnie mówią, że małżeństwa najczęściej robią tak. Więc tak zrobiliśmy, tak nam doradzono. Czy to jest dobry wybór, to się pewnie <laughs> okaże za ileś tam lat. <laughs> Ale bo stwierdziliśmy, że jak jest to share, czyli no, to i moje dzieci, i mój mąż dzielą moją część, wiecie, o co chodzi. A jak powiedzmy ja umrę wcześniej, no to mój mąż przejmuje całość i potem moje, nasze dzieci tą całość dziedziczą po nim. A jak, że tak powiem, byłoby to drugie, no to jak ja umrę, to dzieci powiedzmy dziedziczą jedną trzecią tej mojej części, tak? I potem jak on umrze, to wiesz, znowu jest tak dziwnie, no więc <laughs> nie wiem, stwierdziliśmy, że to jest takie łatwiejsze. Powiedzcie mi, jaką wy wybraliście i czy w ogóle się nad tym zastanawialiście i co wam też doradzono. Tutaj było bardzo takie to owiane tajemnicą. Wszyscy mówią, od ciebie zależy, od ciebie zależy, ale bardzo trudno im to było na doradzić, co byśmy zrobić. I w sumie tak jak teraz o tym myślę, to mi się wydaje, że to chodzi o tą kwestię trwałości związków małżeńskich. No bo jeśli kupujesz z kimś, z kim nie widzisz, żebyś chciała, żeby ta osoba po tobie jakby odziedziczyła wszystko, no to y, rzeczywiście chyba lepsze by było to share, bo wtedy masz pewność, że to, co jest w twoim testamencie, czyli powiedzmy na tą chwilę, kto za tobie dziedziczy, tak, czyli dzieci na przykład, a jak myślisz, że w tym momencie nie będziesz z tym partnerem, no to on nie ma do tego żadnych praw, a testament można też zmienić później, prawda? Tego raczej już nie zmieniasz, dopóki nie sprzedasz domu, więc yy, i chyba też jest tak, że jak sprzedajesz dom, to musisz się bardziej prosić tą drugą osobę. Nie wiem, nie wiem. Powiem szczerze, że jakoś tam mega w to nie wnikałam. Ja planuję być z moim mężem do śmierci, <laughs> więc jakoś tak logicznie nam to wyszło, że Ten tenants wybraliśmy. No. <laughs> Czy to jest dobre, czy to jest błąd, to okaże się <laughs> na końcu tej drogi, a nie teraz. Ale wydaje mi się, że obydwie drogi mają plusy i minusy, które, tak jak mówię, zależy na ile kupujecie ten dom, czy to jest wasz dom docelowy, czy, znaczy, znaczy nikt nie zakłada jakiegoś rozwodu czy rozpadu, ale y, chyba to potem właśnie się liczy, jak sobie z tym radzić. Wiecie, jak ktoś się rozchodzi i rozgranicza majątek, to właśnie y, jak sobie z tym radzą, zależy od tego, jaki mają ten to współwłaścicielskie. Wiecie, ja nie jestem jakąś profesjonalną osobą, ja tylko opowiadam o swoim doświadczeniu, więc weźcie na to poprawkę, ja tu nikomu niczego nie doradzam. Ja tu tylko mówię o naszych rozterkach, o naszych przemyśleniach. Nam to wtedy właśnie wyjaśnił to doradca kredytowy i on nam tak powiedział właśnie jakby najprościej z tych wszystkich opisów, które znaleźliśmy, że przy tenants jak jedna osoba umiera, to druga dostaje całość, a przy share to jak jakby spadkobiercy dostaną, co może znaczyć to samo, ale nie musi, nie? Więc pewnie jak jesteście, wiecie, współwłaścicielami bardziej biznesowymi, no to bardziej to, ale właśnie dlatego mówię, że małżeństwa zazwyczaj biorą to tenants, bo jednak zakładasz trwałość tego związku. <laughs> Jak nie zakładasz, to po co bierzesz ślub? Chyba że w momencie zakupu domu już jesteś tak, wiecie, fifty fifty. <laughs> No nie wiem, to tak moje przemyślenia. Yy, mi się wydaje, że w Polsce jest to bardziej rozgraniczone, albo przynajmniej te nazwy nie są aż tak podobne do siebie. No może się mylę, nie wiem, nie kupowałam nic w Polsce na własność, więc yy, no. W każdym bądź razie, yy, co tam jeszcze było? Było też, yy, czy chcemy, yy, to jest wasz search, w sensie, że sprawdzają Ci tą posiadłość i to jest wymagane przy braniu kredytu. Banki wymagają tego, żeby właśnie prawnicy sprawdzili. Hmm. To jest takie bardzo obszerne to search, bo to jest takie sprawdzenie w sumie przeszłości tego miejsca, przeszłości też takiej, wiecie, wypadkowej, czy tam jakieś powodzie były, trzęsienia i takie inne. Chodzi też o właśnie właścicieli, chodzi o takie, wiecie, czy nie ma jakichś złóż czegoś, nie wiadomo, w pobliżu, co tam może się ewentualnie wydarzyć yy, i takie coś. Potem No, więc no, to trochę było tych dokumentów. Zaraz przyniosę może mój skorofic i yy, pokażę Wam. Oczywiście też podpisywaliśmy umowę z prawnikami, czyli zgadzaliśmy się na kwotę, yy, no, na, na dzielenie się swoimi danymi, na mówienie prawdy i tak dalej. Yy, był taki kontrakt właśnie na zakup, <laughs> nasze obowiązki, nasza odpowiedzialność. Potem był lista suplementów, <laughs> czyli tu mamy różne, a to w ogóle Wam pokażę. Tu mamy różne kwoty na różne rzeczy, <laughs> które wchodzą. To mamy mortgage fees pięćdziesiąt, stamp duties pięćdziesiąt, no różne takie rzeczy, które wchodzą i nie wchodzą, zależy, co sobie wybierzesz.
Potem jest znowu mm, instruction for purchase, czyli dla tego, co kupuję, y, no odpowiadamy tam znowu na te same, to powiem Wam, że w większości to są wszystko te same pytania, te same rzeczy tysiąc razy. Dostaliśmy też Terms of Business, nie wiem, z dziesięć stron tego, no więc y, trochę tego było w internetowej wersji, w papierowej wersji, rzecz, a to są tylko te rzeczy, które nie trzeba było podpisywać, bo to, co było trzeba podpisywać, no to podpisaliśmy i oddaliśmy, mimo że wystarczyło tylko w tej internetowej wersji, ale powiem Wam, że my jakoś tak jesteśmy nauczeni, że papier to papier. <laughs> Nie wiem, jak, czy Wy też tak macie, chociaż oczywiście em, podpisaliśmy też internetowo. Mm, czy mieliśmy jakieś mega błędy tam? Coś jednego było takiego, że, że, że poprawialiśmy. My długo też czekaliśmy na tę kwestię finansową do opisania, ale to już będzie w kolejnym mm, filmiku o naszym kredycie, bo to jest dłuższa historia. <laughs> A tutaj z prawnikami, no muszę Wam powiedzieć, że na początku, no to oni byli nam, że tak powiem, na głowie cały czas, nie? W sensie co chwilę nam wysyłali nowe maile z, z różnymi dokumentami do podpisania, do różnych właśnie na tych linki, żeby wejść, żeby tam odhaczyć coś, żeby coś tam, nie? No, więc na początku to był ten kontakt bardzo taki, że się dzieje. Czuję, że o, ruszyła maszyna, jedziemy z tym koksem. Ym, no, powiem Wam, <laughs> że potem tak już nie było. I to w sumie jak tylko skończyliśmy podpisywać te wszystkie dokumenty, no to znowu z ich strony raczej zapadła głęboka cisza i tylko przerywana, jak się dopytywaliśmy, co się dzieje, gdzie jesteśmy, jak to idzie i tak dalej, to wtedy łaskawie nam odpisywali, ale też nie szybko. Więc, yy, no mówię, Prawnicy, w ogóle ten cały zakup domu w Anglii jest, wydaje mi się, bardzo taki, trzeba być cierpliwym, bardzo cierpliwym, <laughs> jeśli wiecie, o co mi chodzi, bo mm, wszystko jest raczej w rękach kogoś innego i ty musisz po prostu czekać. Najpierw ta agencja, potem właśnie prawnik, no to potem wam opowiem jeszcze, jak to było z bankami, bo też, no w każdym bądź razie, um, nie wiem, po jakim czasie zapłaciliśmy pierwszą, <coughs> przepraszam, pierwszą kwotę, jaką zapłaciliśmy prawnikowi, to było trzysta pięćdziesiąt funtów właśnie na ten search. Może Wam opowiem o tym searchu, bo tu mam taki raport. I to jest dosyć gruby raport, żeby nie powiedzieć, że tego jest naprawdę bardzo dużo, słuchajcie. Nie wiem, tutaj jest jakaś liczba stron, ile tego jest, ale jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Więc powiem Wam tak, jest tutaj... Um, czy mamy kopalnię? <laughs> Tak, to pierwsze zaczyna się od tego, czy jest kopalnia węgla pod nami. Potem jest mapka, w sensie co należy do ciebie. Mm, podziemne kopalnie. Nie ma. Nie ma tam podziemnych kopalni, słuchajcie. Potem czy gaz przechodzi, jacy, jakie są te hazardy, mm, niebezpieczeństwa, tak? Mm. Potem jest tutaj, słuchajcie, granice, czy jest y, sąsiad z prawej, czy z lewej, czy, go, czy jest znany, czy nieznany, słuchajcie. Czekaj, bo tutaj jest dalej o tych kopalniach. A, mamy tak, mapkę, mapę, mapkę ulicy, mapkę taką większą. Nie wiem, czy to jest jakieś... Nie piszę, jaka się nazywa ta cała sekcja B. <laughs> Sekcji B mamy zdjęcie. Potem jest, kto robił ten search dla nas. Yy, tutaj właśnie o granicach znowu. Takie, wiecie, jest takie dużo takie, jest, to jest taki taka duży formularz, na który oni tam dowiadują się odpowiedzi. A, czy planning permission, co było zmieniane w tym domu od powstania tego domu. Yy, na przykład, czy jest damp proof, yy, new home warranty, no, no. <laughs> Yy, czy jest yy, roof lights, roof window, nie. Czy jakieś prace elektryczne, czy jest nowy dach, czy coś takiego, czy jest ubezpieczony, czy były jakieś tam powodzie, yy, skąd te powodzie były, znaczy u nas było, że nie, ale potem naprawdę jeśli były, to czy to było z groundwater, sewer flooding, surface water, no więc takie różne. Yy, tutaj Wam mogę pokazać, w sumie będzie łatwiej niż mówić, to już nie ma adresu, więc yy, Wam pokażę.
Tu mamy osiemnaście stron tego pierwszego. Słuchajcie, jakiegoś tego poszukiwania, ale to jeszcze nie koniec. To jest jakieś te... A, jakie firmy zajmują się różną wodą i elektryką. Są podpisy. No, to jest kolejne. O wodzie, tak. No, powiem wam. Planning application. <laughs> Mapka pod względem właśnie różnych takich innych wytycznych. Energia. Nie wiem, nic tu nie ma takiego. Powiem wam, że ten search brzmi poważnie. Ten search brzmi poważnie, ale takiego coś, co mogłabyś użyć, to powiem wam, że naprawdę my się nie doszukamy. O, tu macie drain water, tak, w sensie rury odpływowe i tak dalej. Tu kolejny raport, siedem stron. No, tutaj jest, słuchajcie, jak dokładnie, co to jest. Woda jest doprowadzona i takie rzeczy. Wiadomo, że jest to gdzieś tam istotne, ale właśnie bardziej dla, bardziej dla banku niż chyba dla ludzi. Już nic takiego nie ma, koniec. Ten search trwa, żeby was teraz nie skłamać, trzy cztery tygodnie, kosztuje trzysta pięćdziesiąt funtów i każdy sobie może go zamówić. W sensie, jak już masz dom, nadal możesz sobie to zamówić, jak mieszkasz sobie wynajmowym, też sobie możesz zamówić pewnie. W każdym razie jest to wymagane przez banki, żeby właśnie wiedzieć, jakie tam jest ryzyko. No to myślę, że z zatrudnieniem prawnika to tyle, nie mam nic więcej raczej do dodania. U prawników przechodzi się przez różne osoby. Jedna osoba jest właśnie od tego jakby przyjęcia klienta, czyli wszystkich naszych tych, sprawdzenia tych paszportów, tych I D, tych informacji, które podajemy. I potem właśnie przechodzisz przez tą osobę od tych kontraktów wszystkich, tych różnych podpisów i tak dalej. I potem jest do sprawdzenia finansów. I tam się chyba raczej jest najdłużej. No i potem po sprawdzeniu finansów, tej anty-fraud i tak dalej, że wszystko jest ok, przechodzi się do takiego głównego sprzedającego prawnika. No więc wiecie, ta osoba odpowiedzialna za waszą historię się zmienia. Dobra, dajcie mi znać, jakie wy macie doświadczenia z prawnikami w Anglii w sprawie kupna.
Ucięło mi, bo zabrakło mi miejsca, ale podzielcie się swoim doświadczeniem.